Cześć, witajcie! Pod koniec lutego zabieram się za wysiew warzywa, które koniecznie musi być uprawiane z rozsady oraz innych, które mogłyby trafić do gruntu trochę później, ale chciałabym, żeby wypełniły grządki wcześniej, więc rozpoczynam ich wegetację już teraz. Nie będą one w domu bardzo długo, bo kiedy podrosną, trafią pod folię albo już bezpośrednio na grządki na dworze. Dziś będę siać seler korzeniowy, por odmianę późną, zimującą w gruncie, kalarepę w dwóch odmianach, fioletową Alka i białą Delikatesweiser oraz sałatę w trzech odmianach, liściowa, czerwona Lollo Rossa, masłowa, królowa majowych oraz kruchą Regina dei Ghiacci, <laughs> co znaczy królowa lodu. Z nich wszystkich tak naprawdę seler wymaga rozsady. Jest to warzywo o bardzo długim okresie wegetacji i prawdopodobnie nie osiągnęłoby zadowalających dla nas rozmiarów, gdybyśmy posadzili je do gruntu, a nie jest to warzywo, które z kolei lubi chłody, więc nie możemy tego zrobić zbyt wcześnie. Całą resztę można siać do gruntu na koniec marca i cały kwiecień, ale oczywiście musimy się liczyć z tym, że plony będą troszeczkę spóźnione w stosunku do tych wcześniejszych jeszcze z domu z rozsady. Zacznijmy od selera. Przygotowałam dla niego doniczkę o wymiarach dziewięć na dziewięć na dziesięć centymetrów wysokości, wypełnioną do pełna ziemią do siewów i podlałam obficie letnią wodą. Rozsypuję nasiona, niezbyt gęsto i dociskam palcami do podłoża, żeby uzyskały z nim bezpośredni kontakt. Nie przysypujemy nasion selera warstwą ziemi. Następnie spryskuję. Nasiona nie są przysypane, więc mogą szybko przesychać, a to z kolei mogłoby wpłynąć niekorzystnie na kiełkowanie. Dlatego przykrywam pojemnik folią. Dzięki temu będzie łatwiej utrzymać wilgoć podłoża i podlewanie, a raczej zraszanie, będzie potrzebne jeszcze raz lub dwa do wschodów. Wtedy folię usuwamy. Codziennie jednak należy na kilkanaście minut trzymać doniczkę z odsłoniętą folią, nie w promieniach słońca, aby przewietrzyć nasiona. Kiedy nasiona wykiełkują, a zajmie im to pewnie kilkanaście dni, a potem trochę podrosną, przyjdzie czas na pikowanie, to znaczy przesadzanie każdej osobnej roślinki do jej własnej osobnej małej doniczki. Drugi w kolejności będzie por. Doniczka do jego siewu jest przygotowana tak samo jak poprzednia. Ziemia do siewów dobrze nawilżona i o temperaturze pokojowej.
Rozsypujemy rzutowo nasionka i je już przysypujemy cieniutką dwumilimetrową warstwą ziemi i lekko dociskamy. Pora nie nakrywam folią. Ziemia wystarczająco zabezpieczy przed bardzo szybkim przeschnięciem nasion. Należy oczywiście pilnować podlewania. Pora można na dalszym etapie pikować, ale ja wstawiam taką doniczkę z podrośniętymi porami do folii i tam czeka, aż pory będą wsadzane do gruntu w maju. One, jak to pory, są wąskie i mogą rosnąć trochę wspólnie, ale pamiętam za to, by nie siać ich zbyt gęsto. Teraz czas na kalarepę. Sieję po dwa nasionka do jednej komory w wielodoniczce wypełnionej ziemią do siewów na głębokość około pół centymetra. Kalarepa nie lubi przesadzania, naruszania jej systemu korzeniowego, dlatego nie sieję jej rzutowo do jednego pojemnika, tylko gotowe sadzonki wraz z bryłą będę sadzić od razu na grządki. W zależności od pogody będzie to koniec marca lub kwiecień. Kalarepa znosi przymrozki do około minus pięciu stopni. Oczywiście słabszą roślinę z dwóch usunę, tak by w każdej komórce była tylko jedna siewka. Kalarepa będzie lepiej wschodziła w temperaturach nieco niższych. Dobrze byłoby jej zapewnić kilkanaście stopni. Ostatnia będzie sałata. W jednym pojemniku, może być dość płytki, wysiewam wszystkie trzy odmiany, czerwoną na środku. Przysypuję dwumilimetrową warstwą ziemi, dociskam i spryskuję wodą. Nie nakrywam folią. Sałatę będę pikować do wielodoniczek, bo warzywo to szybko rośnie, kiedy będzie miała dwa trzy listki. Z wielodoniczek trafi już na grządki na początku kwietnia. Pamiętajcie o podpisaniu doniczek. Przybywa ich z czasem i łatwo się pogubić. Oraz aby pojemniki, do których siejecie, miały dziurki w dnie. Inaczej korzenie mogą podgniwać. Jeśli chcecie użyć opakowań po jedzeniu, to łatwo zrobić w nich dziurki podgrzanym ostrzem nożyczek.
Wysiewacie te warzywa na rozsadę w domu, czy czekacie, aż będzie pora wysiać je do gruntu? Poza selerem oczywiście, który z rozsady musi być. Napiszcie koniecznie w komentarzach. Ja dzisiaj dziękuję za uwagę, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!